Siemka, dzisiaj z- znowu w sumie nagrywam odcinek z moją przyjaciółką e, właśnie z Robloxa. Będziemy grać w Forget World. I to będzie o, o mm, wilkach i o ludziach.
O wilkach.
O takich żołnierzach bardziej, którzy zabijają te wilki, ale tam nie ma nic o zabijaniu, bo tam się w sumie nie da zabić. No więc wejdźmy. Dobrze, my już jesteśmy i tutaj mamy, popatrzcie, mamy tutaj This has first game has creator of... Poczekaj się, bo mam katar. Tak! Eee, gdzie skończyłam? Of Virtual World made poster it was made right um, before Virtual World was formed is a role-playing game. This bla bla bla.
A ty weszłaś do tej pierwszej?
Mhm.
Dobra.
Mm, widzicie, mam tutaj z przyjaciółką. Mm, jak ktoś nie wie, o co w tej grze chodzi, to już tutaj tłumaczymy. Za pierwszym razem może się wam się długo ładować. No, tu moja przyjaciółeczka, ale będziemy dopiero mieć...
Mi się jeszcze ładuje.
Znaczy szybko chodzimy, a tu mamy taką jakby... Eee.
Boże, ja mam zero siedemdziesiąt cztery z sto czterdzieści cztery.
Dobrze, chwilkę sobie jeszcze poczekamy.
No, mi to chwilę zajmie, bo muszę się ładować, ale już leci.
Ale widzicie, takie tu hybrydowe Game Pass yy, wilki.
A nie gram w to pierwszy raz. O, dobra, już
Nie, nie, nie chcemy.
widzę.
Albo legendy. Game Pass Room.
Ale one są chyba za y, Robuxy.
Tak, za Robuxy.
Ja nie wiem, co się zrobić małym czy dużym wilkiem.
A najpierw wam pokażę... Y, Hunterów wam nie pokażę, bo nie chcę mi się. <clears throat> A to są takie duże wilki. Widzicie? One brrrr.
Jest pełno takich ogromnych wilków.
I tam też jest na naprzeciwko. Jak widzicie, są malutkie wilki.
Tak.
Widzicie, o.
Ja wolę być chyba małym.
Ja będę dużym.
I kiedyś chyba nagramy też taki dłuższy film chyba z tego. Bo dzisiaj już dzisiaj tak nie nagramy za bardzo za wiele.
Tak, bo to jest ciekawa gra.
A możemy wymyślić naprawdę jakieś fajne historie. Więc
<clears throat> Nie, kiedyś pewnie też nagramy live'a z tego, więc yy, przygotowujcie się i wtedy wy wybierzecie, jakiego mam wybrać wilka.
Dobra, to ja już... Mhm.
A na razie wybierzemy.
Tylko wydaje mi się, że musi być więcej obserwujących, jakby subskrybentów i tych, co będą nas oglądać, więc to jest ważne, żeby się właśnie taki live pojawił.
Dobrze, a więc teraz się nazywamy... Yy...
Mhm. Bo żeby się pojawił ten live, to musimy mieć, musi, musi tu być dużo subskrybentów, żeby ktoś mógł nas oglądać i więc to się nazywam Lili. Się nazywam Lili. Jesteś biała? Tak.
Mhm.
Orwis jest alfa.
A więc jak chcecie, będziemy tłumaczyć dużo tutaj różnych kryjówek.
Tutaj, bo jest za smutna gra. Gdzie ty jesteś? To jest jakiś mały wilczek. Gdzie jesteś, Orwis? O, tu jesteś. Idę za tobą. Lecąc to.
Dobra, yy, a więc chodźmy po kamykach. Oczywiście można pływać, ale...
Ja sobie przechodzę takiego parkurka.
<clears throat> Tak, to jest parkour taki, więc jak spadniesz...
Ale ciężko mi przeskakiwać.
Z tej gry naprawdę można dużo fajnych historyjek zrobić, albo właśnie parkurów. Jak chcecie, to będziemy mogli robić tutaj kryjówki, znaczy pokazywać wam kryjówki.
No, bo znamy i to bardzo dużo kryjówek w tej grze, bo nagrałyśmy swoje.
Albo ładne domki.
No.
Jak chcecie, to możemy też inne gierki, inne gierki gra, grać.
Tak, jak już yy, będą jacyś oglądacze, to piszcie nam na przykład, yy, w jakie gierki mamy zagrać. Możecie też nam pisać i może nam opowiedzieć.
Yy, możecie też ogólne, oddzielne gry, nie, w, nie Roblox, ani żadne mapki w Roblox, tylko jakieś gry.
Właśnie, no.
<coughs> Tylko jak one nie będą płatne, bo nie chcę wydawać pieniędzy.
Na przykład takiego Minecrafta prawdziwego, to on jest płatny. No to takiej gry, no to...
Chociaż w Minecrafta będziemy mogły mm, zagrać. A! O matko, się wystraszyłam, że tam wpadnę. Ym, będziemy mogły zagrać. Wiem, że to jest zaraz bardziej taki y, dla poznania odcinek, ale mm, no wiecie, no tak samo wyszło, więc
Gdzie ty jesteś? Zobaczyć. A ty jesteś aż tam? A ja jestem w tej wodzie, się tam bawię.
ym, o matko, matko, nie. Tutaj w tej grze dużo Polaków gra.
Tak, no właśnie też to zauważyłam.
Mm, a więc możecie się komunikować. Jak możecie też nas zapraszać do znajomych i grać z nami, być na odcinkach. Mi to nie przeszkadza.
No.
Jeżeli będziemy, jeżeli będziecie chcieli, jeżeli będziecie chcieli być na jakimś odcinku jakiegoś youtubera, znaczy youtuberki lub youtubera, to my się zgadzamy, nie mamy dużo osób, które chcą jakby no. Od dzisiaj wszystkie osoby akceptuję, bo jestem, bo jestem osobą, która wiecie, no,
No.
lubi takie poznania. A więc yy, słuchajcie, bo mam yy, pięć, mam trzy procent i musimy kończyć, a więc yy, nagram jeszcze później.
Tylko...
Pa! Jedna informacja. Powiem wam, że info, yy, że odcinki będą na bieżąco. Tak, będą na bieżąco, bo nie chce mi się tak co kilka dni.
A, tylko chciałam dodać, że jeżeli będziecie chcieli z nami zagrać, musicie w komentarzu podać swój nick. I zaprosić nas do znajomych. To pa!
Pa!